Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Młodzi na Roli. Jak widzicie, przed nami piękny John Deere z dwoma przyczepami i grudzień. Godzina 10:30, więc jak się spodziewacie, no to co wam mogę więcej powiedzieć, że sprzedaże zimowe do nas zawitały, bo John Deere z dwoma przyczepami, szczególnie z brandyską, która ma nadstawki, bo jeszcze z balotami to może kiedyś się tam spotkaliście i z zbożem jak ciągnął, chociaż też wątpię w to. Ale dzisiaj zawitały do nas sprzedaże zimowe, więc my sobie lecimy John Deere'kiem na skup. Na szczęście w tym roku na pszenżytko mają bardzo dobrą cenę tutaj obok u nas w Klimowiczu, w Bisie, także sobie tutaj lecimy. Ogólnie dali pani jedź, znaczy idź. Ogólnie zapytacie, czemu Lukaska nie ma, a od razu wam mówię, że Lukaska nie ma, ponieważ na tym odcinku jest nam niepotrzebny. Żadnej pracy, roboty na gospodarstwie nie ma, więc stwierdziłem, że możesz sobie tam iść zrobić co tam chcesz. Więc sobie poleciał. O Boże, ja tą stronę sypię. To która to jest sprawa? A, faktycznie ta. Więc my sobie sprzedajemy żytko, już tutaj pięknie pieniążki się sypią. Nasz stan na początku odcinka to 9000, a dlaczego? A dlatego, że dzisiaj na odcinku też przyjeżdżają do nas nowe nabyteczki. Nowe nabyteczki do nas przyjeżdżają, dotacje nam przyznali. I co mogę wam więcej powiedzieć? Też poza odcinkiem co się stało między Lukasa odcinkiem a moim. No to oczywiście ogarnęliśmy sobie, przewinęliśmy na grudzień, owinęliśmy sobie beleczki w kiszoneczkę. Beleczki w kiszoneczkę sobie owinęliśmy z naszych łąk, poza odcinkiem Lukasa i moim. No ogólnie poza odcinkami. Czy ja się tu złamię teraz? O dobra, prawie płot przesiągłem, ale się zmieściłem. Także w sumie, o, tutaj sobie takiego pięknego rogala zawiniemy. O, proszę bardzo, tutaj przy płocie stoi nasza kiszoneczka. Ogólnie dotacja wyniosła nas 180 tysięcy. Dostaliśmy 120 plus 60 nasze kredytu, ta połowa, żeby mieć gwarancję tego, że dostaniemy tę dotację. Zakupiliśmy sobie dwie maszyny za to. Co jeszcze mogę więcej powiedzieć? No na pewno widzowie, jakbyście chcieli kupić, to zapraszam do sekcji komentarzy, bo mamy te nasze brony takie oporowe, nieskładane, niebieskie do sprzedania. Brony ciężkie, jakby ktoś pytał, nie wiedział, 5,5 metrowe. Także zapraszam, jak ktoś by chciał kupić, to można napisać, chętnie sprzedamy, bo przyjedzie maszynka, która to zastąpi, a jaka dokładnie, to już więcej nie będę zdradzał.
Też zostało nam się z tej dotacji... Zostało nam się z tej dotacji dokładnie 8200, więc z tego, co się orientuję w cenach tutaj bydła i w ogóle, to możemy sobie za to kupić na dotację jeszcze 5 byków, bo więcej nam na pastwisko nie wejdzie. I jeszcze jedną krówkę. Ale myślę, że tę krowę sobie odpuścimy. Po prostu weźmiemy te 5 byków i reszta na dotację nie wiem, co kupimy. Może jakiś obciążnik do John Deere'ka, bo jest tuz. Przyjdą nowe maszyny. Się może przydał obciążnik, żeby lepszy uciąg był. No zobaczymy. Coś by trzeba było jeszcze kupić za te 2000, bo tam 5,5 tysiąca wyjdzie nas. 5,5 tysiąca wyjdzie nas. Wyszłyby nas te byki, 5 sztuk. Więc zobaczymy. A my sobie teraz lecimy na skup do Bercika. Jak ja to mówię, Bełcika. Z popularnej naszej serii Sąsiedzi. Sezon drugi albo trzeci. Sezon trzeci, tak. Który był nagrywany z młodym. Więc tak to wygląda. No na zestaw wchodzi nam 18 ton. Mamy 30 ton łącznie w tym sezonie zebrane zboża. Znaczy pszenicy, żyta 20 ton, więc jeszcze jeden kursik sobie zrobimy z pszenicą. No ogólnie my z Lukasem chcieliśmy, żeby tutaj 40 tysięcy na naszym koncie się pojawiło. A czy tak będzie, to nie wiadomo. Tak na razie mamy 16 tysięcy i na więcej niż 25 chyba się nie zapowiada, tak szczerze. Fakt, że mamy jeszcze Łubin, więc on tutaj może zagrać główną rolę, bo z niego sobie też zarobimy z 15 tysięcy. Ale jak to wyjdzie, nie wiadomo. Wszystko się okaże w praniu. Więc dobra, góreczka pokonana John Deere'kiem. No nie powiem, bo John Deere czuje trochę opór. Też ogólnie myślę... A, lawecista pisze, że już powoli dojeżdża. No, mam nadzieję, że sobie jeszcze jeden kursik sobie zrobimy. Pytanie, ile kilometrów ma. Więc tutaj lawecista pisze, że już dojeżdża. I mnie wybił z tropów. O, co ja chciałem powiedzieć. Ogólnie myślę, że jak przewiniemy na marzec, to może byśmy szósteczkę sobie już wyremontowali jeszcze w tym styczniu i lutym. Jak będzie czas, ale to muszę po tych sprzedażach zimowych, muszę tam z Lukaskiem zagadać co i jak. Bo chociaż odmalowanie by jej się przydało, już nie mówię tam, że przedni napęd czy coś, ale jakby dostała nowe malunki, źle by nie było. Kupić farbę to nie problem.
A bynajmniej tak myślę. O, farba droga nie jest. Tam wiadomo, trzeba mieć pistolet i w ogóle, ale farba droga nie jest. Więc myślę, żeby można... Ładnie, ładnie. Ej, nie, dobra, pszeniczka ładnie sypa. Pieniążkami. A to jeszcze nie koniec. No to może te 40 koła to tak palcem w kieszeni się uda. Więc muszę pogadać z Lukasem, co on o tym sądzi. Tam mechanicznie, nie wiem, ten skrzynia biegów może by trzeba było zajrzeć, bo jeszcze nie zajrzeliśmy. Ale to podejrzewam, że to też duży koszt nie będzie, a póki mamy pieniądze po sprzedażach zimowych, to fajnie by było, żeby ta szóstka w końcu wyglądała, może jakieś obciążniki naprzód, bo wiadomo, że z pługiem ma problemy. Znaczy z pługiem na odcinku nią nie robiliśmy, ale jak sobie testowaliśmy, to nie da się nią orać. No i też ciężko ma, bo nie ma przedniego napędu. Ale jakieś obciążniki, żeby, nie wiem, rozsiewacz na przykład na luzie podnosić sobie, przydałoby się mieć, chociaż na kołach. Może rozsiewacz sobie poniosła bez obciążników, ale wiadomo, że jak w przyszłości nowy napęd, to by się przydały też te obciążniki. Wtedy, no bo się tak mówi, po co komu, na co obciążniki przy pomocniczym traktorze, ale nawet pomocniczy traktor musi mieć ten uciąg, bo jak nie będzie miał uciągu, to i wszystko będzie robił duży. A jednak obciążenie na przodzie robi swoje, jeżeli chodzi o uciąg. No myślę, że John Deere też by tutaj miał dużo lepszy uciąg, jakby obciążnik tutaj wleciał, więc może te 2000 sobie przeznaczymy na ten obciążniczek. Ja sobie zobaczę, jak to tam w ogóle nagrywa się, nagrywa. Ale jak wyjdzie, nie wiadomo. Dobra, tu na skrzyżowaniu elegancko sobie zajrzamy. Jeszcze jeden kursik sobie zrobimy. I to będzie koniec ze sprzedaży zimowych. No jeszcze tam 2 tony tego żyta zostaną, to też sobie wywieziemy, ale o już tam. Może kiedy weźmiemy tą brandyskę po zimie, ściągamy burtę od razu na wiosnę, to może ten brandyską w workach im zawieziemy, wysypiemy. Tam mamy dużo worków od paszy. No i kupujemy tam takie dodatki. Od czasu do czasu jeden woreczek, dwa, żeby dać tym krowom. Więc myślę, żeby można było tak zrobić. I tam o 2 tony nie chodzi, no ile dostaniemy? No w sumie 1000 zł by to zawsze coś było. Ale zobaczymy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, zasypujemy sobie drugą przyczepkę. No ogólnie pokażę wam na szybkości ten stuk. Ogólnie tak tu sobie stuk wygląda 3 na 3, czyli mamy 9 beleczek, tak, i 4 do góry, czyli łącznie 13 belek nam dało, tak, 9 plus 4, 13, tak, 13. Trzeba było się zastanowić. Więc tak to wygląda. Mamy sobie bieg, musimy zrzucić, bo John Deere nie da rady na pewno z czwartego biegu ruszyć. Więc dobra. My sobie lecimy z ostatnim zestawikiem na skupy. No jak widzicie, ta szóstka jest jaka jest, dlatego chciałbym ją wymalować. Nie wiem, co o tym Lukas sądzi. Ale żeby te koła zrobić, silnik może, a w sumie by trzeba było ją rozpołowić. A bynajmniej tam rozebrać z paru elementów. Może ten silnik odmalować, korpus silnika, dach. No żeby to widzowie wiecie, trzymało się tak kupy. No nie ukrywajmy, za tą cenę, co ona była kupiona i pomalowanie tego po prostu po ludzku. No to i tak była bardzo tanio kupiona, tak? A gdzie obciążników nie ma? Bo obciążniki są sporo warte w tych czasach. No ale za sam silnik, skrzynię i to, że jeździ, to i tak bardzo tanio kupiliśmy to z Lukasem. Ale co mogę więcej powiedzieć? Ale jest jak jest. O, proszę bardzo, jedzie ten. Kaziu jechał. Kaziu jechał, ale gdzie on tu jechał? Chyba że do Klimowicza jechał ze zbożem. Może też by to miał. Że Kazik sobie jechał. A może syn Kazika jechał, co Kazik teraz, to podejrzewam, że on tylko jeszcze zarządza tym gospodarstwem, żeby to nie upadło, bo to młode to teraz wiecie. Nic nie umieją w tych czasach. No dobrze, że ten Lukas taki jest, kurde, paliwa umie zamówić i fakturę opłacić tam. W miarę tak idzie się z nim dogadać. No tutaj razem prowadzimy to gospodarstwo.
Znaczy, ja wiem, syn Kazika ile ma? 20 lat. Wiedziałem, że niedawno 18 skończył, a jednak Lukas pochodzi jeszcze z tych starszych czasów, więc nic dziwnego, że tutaj jeszcze z Lukasem idzie się pogadać, bo to jednak teraz jest to pokolenie takie to Z, tak jak to tam się mówi teraz w dzisiejszych czasach, ja to nie znam się na tym. Ja to nawet kamery nie umiem obsłużyć dobrze. Dobrze, że Lukas tam umie, to coś tam dla was widzowie nagrywamy, tak to by był problem. Dobra, 30 będzie, 30, ajajaj, z tymi dwoma tonami tego żyta by było 30 tysięcy. Ale to już mówię sobie, sprzedałem poza odcineczkiem. Teraz lecimy na gospodarkę, bo jak on mówi, że kierowca, że dojeżdża, to pytanie, czy on tu już gdzieś wioskę dalej nie jest nawet, więc trzeba się szybko śpieszyć. Bo to nie wiadomo widzowie jak to wyjdzie. Zabramy sobie skakanie na skrzyżowaniu, nikogo nie ma, nie ma. O, cicho, jakaś lawetka jedzie. Niebieski Mercedesik, a co to z tyłu wiezie? Kurde, już je zobaczę widzowie. Ciekawe, czy Kaziu kupił jakieś nowe nabytki, czy jakiś ktoś inny, a może to do mnie jadzie, ty. Może do mnie jadzie ta lawetka. Dobra, widzowie, także sobie lecimy. No to za nami gdzieś lawetka jedzie. Pytanie, no, co tu się dzieje? No, ale zobaczymy, co przyjedzie, tak? A może to akurat ta? Nie wiem, sobie lecimy, jeszcze nas nie dogoniła? No jeszcze nie. No ale dobra. Cio, coś tam jedzie, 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 widać, jedzie. Pytanie, jak skręci za mną na wioskę, to znaczy, że to do mnie, bo tam raczej nikt na wiosce nie kupował rzeczy, bynajmniej nie taką lawetą. Jak już to by może tą. Znaczy nie nisko podwoziówką, jak już to jakąś zwykłą lawetą auto kupowali albo coś. Ale to jest wyboiste skrzyżowanie, ja pierdolę. O, przepraszam widzowie. Trzeba uważać tutaj po prostu. Bo lubi wybić. Dzięki komar, że mnie gryziesz. Masakra. Ale dobra, my sobie lecimy. Ale tam jakieś szmery, bajery, nie? Prze, coś tam szepcze. Na CB Radio coś szwankuje chyba, nie?
Dobra. Lecimy dalej. Nie wiem, co z tym John Deere'em zrobić. A dobra, już wiem, jak sobie go ustawimy. No i teraz pytanie, czy ta laweta do mnie, czy tam do mnie, do nas, czy nie do nas? Zobaczymy. O Boże, jeszcze mapę włączyłem, nie? O, i brzutkę też przestawiam jeszcze John Deere'em, nie? Jestem po prostu genialnym kierowcą, jak coś widzowie. Zapraszam na naukę jazdy. Dobra, więc my sobie gasimy John Deere'ka. No i po sprzedażach zimowych, no prawie 30 tysięcy na koncie. Jak sobie sprzedamy żytko, to będzie to 30 tysięcy. Tutaj jak widzicie, o, nasze pastwisko ładnie tutaj sobie krówki chodzą już. Krówki, byczki. W sumie bardziej jałóweczki. Więc dobra, my sobie... O! Ty, laweta... Patrz, jak chłop wiedział, nie? Ale panie, ty to chyba tu nie wiedziesz, nie? Ogólnie. Halo! Halo, halo!
Dobry, halo! Witam serdecznie.
Że pan tu dał radę tą lawetą wjechać, to ja nie wiem, nie?
A, <laughs> przecież pan sklepa praktycznie, panie.
A wie pan, co jest najlepsze, nie? Że i tak będę musiał objechać tą lawetę dookoła, nie?
No. Ja wiem, a ja pani tutaj podjadę i ja odczepię.
Bo to się... To się nasiądę, dobra.
Tak.
Co tu mamy?
Tak.
Kulter i ten, dobra, to do kultra weźmiemy sobie John Deere'ka.
Ja wiem, do pana Konrada, tak? I do pana Lukasa.
Tak.
Dobrze trafiłem?
Dobrze, dobrze.
No dobra, dobra.
Dobra, widzowie, także nowe nabyteczki, jak widzicie. Nowy paszowóz i kultywator Unia Max. I paszowóz Pronar VMP10. Także takie nowe nabyteczki do nas zawitały. Koszt tych nabytków to 172
A nie, bo ten kultywator to już się cieszy, kur. On przez całą drogę się cieszy.
200? 200 chyba.
Słucham? 200 nie.
Nie, tutaj nagrywamy.
600, no.
Nagrywamy, no.
A, pozdrów.
Pozdrów. Dobrze. Macie pozdrowienia, widzowie, od tutaj pana kierowcy. Co jest?
O kur...
O!
Podnieś, o kur...
Dobra, podniosłem, panie.
Panie. No panie, stój pan. Panie, bo tu hydraulika poszła, panie. Przecież to panie nie podnosi.
A, dobra, dobra. Podnosi, panie, tylko trzeba jeszcze umieć. Tam, panie, daleko do tych drzwi, czy nie? Huk będzie słychać.
Daleko, nie, blisko, panie. Już słychać.
Dobra, sobie tutaj widzowie
Ale panie czasło, nie? Jak 39.
zawracamy.
Panie, ten paszowóz to też dla pana, tak? Bo tam.
Tak.
Dobra, no,
Mamy sobie tu... Dobra, pano.
panie, on przez całą drogę tak się cieszył.
No, tak lubi dyndać.
Zobacz pan, jak się cieszy.
One tak mają te kultywatory, no to... Tak będzie dyndać całą noc.
A nie. Ja tu panie tylko dowożę, ja tu tylko sprzątam, panie.
Trochę creepy, ale... Także ten kultywator nasz nas wyniósł 52,5 tysiąca. A ten paszowozik 119 700. Podepnie pan? O.
No, coś tam znam się już.
Dobra. O Boże.
O, dobra.
Coś zapiera się, ej!
Panie, ciężki.
A ręczny spuszczony?
Panie, zapiera się.
Ręczny spuszczony?
Co? A, blokada.
Ręczny!
Blokada losująca puszczona, no.
Kable, kable! No to dawaj pan. Dawaj, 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 dawaj.
No panie, coś panie nie idzie. Panie, hamownia, nie podpinam.
Dobra, panie, powinno pójść, nie?
Weź pan.
Pójdzie czy nie?
No powinno raczej.
O, teraz idzie.
Pójdzie.
Widzisz, panie, trzeba było kable podpiąć, a nie. Ale bynajmniej dobre hamulce ma.
No widzisz pan.
No to w sumie nowe.
No.
W sumie nowe to powinno mieć dobre hamulce.
A, jakby nie patrzę sobie. Panie, po ogródku pan rzecz jeździsz.
A tu takie zaorane był kiedyś ogródek, a nie ma czasu nawet, kurde.
To.
Babci już nie ma i nie ma kto obrabiać, wie pan?
No, a kurnik masz pan, czy nie masz pan kurnika?
Nie ma kurnika, bo też nie ma sensu. Kto by się tym opiekował, jak my tutaj z bratem cały czas w gospodarstwie, nikogo nie ma w domu.
No, rozumiem. No ta pani. No dokładnie. Dobra panie, a co chciałem powiedzieć? Ten, bo tak nie wiem, bo ogólnie tutaj praktycznie może to co pierwszy raz dzień w robocie jestem, ale akurat wróciłem po urlopie i tak nie wiem, nie dostałem faktury, bo nie zdążyli mi ogólnie dać. Tutaj fakturka na przywiezienie za lawetę wystawiona już, czy tam rozliczyć górą trzeba się rozliczyć czy jak no?
Nie, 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 ale to tam z szefem się będę rozliczał.
Z górą, tak? Dobra.
Tak, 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 bo to miało być przywiezione i jak będzie przywiezione, to mówię, że będzie zapłacone, nie?
To tyle chciałem wiedzieć w takim razie. Mhm.
Towar jest, to pieniążki też będą.
No tak, bo nie wiem, bo po urlopie zostałem, wróciłem, to nie wiem jak to tam. A że papierów mi nie powiedzieli tylko adres, na który mam jechać.
A nawet rejestrację, panie, już na paszowozie mają. Nie wiem, po co na paszowozie rejestracja, ale...
No wiadomo, panie. Był taki u mnie jeden na wiosce, panie, co ten, kiszonkę panie woził tym. Na pryzmę, na wsi. Możesz pan? Można, można jak najbardziej. Tylko wie pan, wyrzut ma to wie.
Dobry, dobry. Dobra, panie. Szkoda czasu.
No wiadomo. Dobra, to dzięki Bogu zapłać.
Niech się pan tu składa.
Dobra, z Bogiem.
No, widzimy się, nie? Kiedyś może się jeszcze zobaczymy.
To jak najbardziej.
Dobra, to tam miłej traski życzę.
No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, miłego.
Więc dobra, widzowie, jak
Dziękować. Bez awaryjności.
widzicie, widzowie, takie oto nowe nabytki, w sumie ładnie John Deere się prezentuje z tym paszowozem. No tak to wygląda.
Bad, bad. O Jezus.
A to homooporowe radio, nie?
Przepraszam, panie, dzwonek.
A nie, to on śpiewał, o kurde, dobry, dobry. Więc tak to wygląda, no co, paszowóz 10 ton, niby 10 metrów sześciennych, 10 ton. Mniej więcej tutaj się powinno upchać, bo jeszcze z górką jak się upcha, to powinno się zmieścić, także myślę, że wydajność krówki będą miały lepszą, większą, no bo jak już jest ten paszowóz, to wiadomo, pasza, to tamto,
Jeszcze jedno pytanie, panie. A te pole przed chałupą pana to pana?
no, tak, a co?
No nie, bo czy można wjeżdżać, bo tam ja wjechałem już i tak nie wiem, no panie.
No to stalerzowane jest, to tam można.
Czy to tam, nie wiem. A, dobra, Bóg zapłać, do widzenia.
Tam możesz se panie, tam panie na wylot co możesz nawet przejechać, tylko nie wiem, czy ujedziesz i tam masz potem wyjazd na krzyżówce idealnie.
Dobra, dobra. Dobra, dziękować, do widzenia.
Więc mam nadzieję, że krówki będą miały większą wydajność. No i taki oto agregat Unii Max C. Nie Max C, nie Max P. Bo to jest ta ciągana wersja, to jest Max P. Tak to wygląda, no jak tutaj kierowca mówi. O, ale pięknie się składa przyczepa. Jak tutaj kierowca mówił, ten agregat się cały czas śmieje. No i czego to trąbi? Ten agregat cały czas się śmieje, tak się huśta. No ale myślę, że to już będzie fajna alternatywa do naszego bezorkowca. No może bezorkowca nie, ale na pewno nam zastąpi talerzóweczkę i brony. Więc nie wiem w sumie, czy ta talerzówka będzie wymieniana, czy nie. Bo... No kurde, widzę, za dużo się tą talerzóweczką nie narobiliśmy, jednak gdzieś tam może by się przydała. No brony na pewno pójdą na sprzedaż, ale to już wam mówiłem. Także takie dwa nowe nabyteczki, no i co? Ja się z wami żegnam. No tutaj już chyba więcej nie ma nic do powiedzenia. Więc co? Zapraszam na Discordzika naszego, link oczywiście na dole w opisie, tam Lukasek sobie powoli działa z tym Discordzikiem. No i na kanał do Lukaska, tam też serdecznie zobaczycie ten odcinek z jesieni, właśnie z listopada. O, Kaziu jedzie z tajerem. Ale na pusto? To co oni tam robią? Ciągnij się chyba popsuł może na skupie. Więc tak to wygląda. No i co? Do następnego. Na razie trzymajcie się i cześć.